W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Nowenna za kapłanów. Święty Jan Maria Vianney. Nauka o pysze. Panie Jezu, Ty wybrałeś Twoich kapłanów i osoby zakonne spośród nas i wysłałeś ich, aby głosili Twoje słowo i działali w Twoje święte imię. Za tak wielki dar dla Twego Kościoła przyjmij nasze uwielbienie i dziękczynienie. Prosimy Cię, abyś napełnił ich ogniem Twojej miłości, aby ich służba ujawniała Twoją obecność w Kościele. Ponieważ są naczyniami z gliny, modlimy się, aby Twoja moc przenikała ich słabości. Nie pozwól, by w swych utrapieniach zostali zmiażdżeni. Spraw, by w wątpliwościach nigdy nie poddawali się rozpaczy, nie ulegali pokusom, by w prześladowaniach nie czuli się opuszczeni. Natchnij ich w modlitwie, aby codziennie żyli tajemnicą Twojej śmierci i zmartwychwstania. W chwilach słabości poślij im Twojego Ducha. Pomóż im wychwalać Twojego Ojca Niebieskiego i modlić się za biednych grzeszników. Mocą Ducha Świętego włóż Twoje słowo na ich usta i wlej swoją miłość w ich serca, aby nieśli dobrą nowinę ubogim, a przygnębionym i zrozpaczonym uzdrowienie. Niech dar Maryi, Twojej Matki dla Twojego ucznia, którego umiłowałeś, będzie darem dla każdego powołanego do Twojej służby. Spraw, aby ta, która uformowała Ciebie na swój ludzki wizerunek, uformowała ich na Twoje boskie podobieństwo, mocą Twojego Ducha i na chwałę Boga Ojca. Duchu Święty, Duchu Mądrości, prowadź kapłanów i osoby zakonne. Duchu Święty, Duchu Światłości, oświecaj kapłanów i osoby zakonne. Duchu Święty, Duchu Czystości, uświęcaj kapłanów i osoby zakonne. Duchu Święty, Duchu Mocy, wspieraj kapłanów i osoby zakonne. Duchu Święty, Duchu Boży, spraw, by szczególnie kapłani ożywieni i umocnieni Twoją łaską nieśli słowo prawdy i błogosławieństwo pokoju na cały świat.
Niech ogień świętej miłości rozpala ich serca, by w płomieniach tej miłości oczyszczali i uświęcali dusze. Duchu Święty, powierzamy Ci serca kapłańskie i zakonne. Ukształtuj je na wzór najświętszych serc Jezusa i Maryi. Amen. Dzień pierwszy nauki o pysze. Czym jest pycha? Boże, dziękuję Ci, że nie jestem jak inni ludzie, zdziercy, niesprawiedliwi, cudzołożnicy, albo jaki ten celnik. Tak zazwyczaj przemawiają ludzie fałszywie pobożni, dumni, zakochani w sobie, tacy, którzy ciągle krytykują postępowanie innych. Grzech pychy chce się wynieść ponad drugiego, przecenia siebie i o sobie ma jak najlepsze wyobrażenie. Pycha jest źródłem wszelkich występków i przyczyną rozmaitych nieszczęść na świecie. Dochodzi często do tego, że ludzie w swoim zaślepieniu chlubią się z tego, co powinno okryć ich wstydem. Jedni pysznią się, bo im się wydaje, że mają większe zdolności. Inni szczycą się swoim majątkiem i nie chcą pamiętać o tym, że im kto więcej otrzymał, tym bardziej drobiazgowy rachunek czeka go przed Bogiem. Żeby wam dać należyte pojęcie o pysze, trzeba by, za pozwoleniem Boga, wydobyć z przepaści Lucyfera, żeby on sam przedstawił wam grozę tego grzechu i pokazał, jakie dobra niebieskie za jego sprawą utracił i jakie nieszczęścia na siebie ściągnął, gdyby on i aniołowie jego nie unieśli się pychą, nie byłoby złych duchów. Nikt nie kusiłby pierwszych rodziców i dlatego wytrwaliby oni w dobrem. Każdy ciężki grzech, jak skąpstwo, pijaństwo, mściwość, nieczystość, zasługuje na wieczne karanie i że każdy z tych grzechów ciężko zasmuca Boga. Grzech ten trwa nieraz chwilę, a kara, jaka zań następuje, jest wieczna. W sposób szczególny charakteryzuje pychę to, że osoba, która jej podlega, nie dostrzega w sobie żadnej winy. Człowiek pyszny nie chce uwierzyć, że jest pyszny. Nie chce przyznać, że nie ma racji. Jemu się wydaje, że wszystko, co mówi, jest dobre.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.